Kochani, chciałbym z wami pożegnać ten 2019 rok, który był dla mnie pełen nowych doświadczeń, przeżyć, czasem odkrywania nowych miejsc oraz nowych znajomości. Okresem pełnym miłości, radości, smutku, tęsknoty, ciekawości, złości, zagubienia. Okresem doświadczania niesamowitości życia, okresem, w którym z chaosu zaczyna wyłaniać się porządek. Okresem uświadamiania sobie, że to amatorzy zbudowali Arkę Noego, a profesjonaliści Titanica. Dziękuję. Dziękuję za to, że jesteście ze mną.